Zero miało dzisiaj nie latać, wiem. No ale nastąpiła zmiana decyzji. Stwierdziłem, że poleci. Jakby dzisiaj czegoś nie rozbił, to byłoby nudno. Albo się uda, albo się nie uda. Także zaraz zobaczymy. A i proszę. A jednak poleci. I to całkiem nieźle lata. A czym polega jego tajemnica? To nie wiem. Ale nieźle mu idzie. W sumie to od samego początku to Zero to było najlepiej latające. Naprawdę z przyjemnością się nim lata. No i co, zostaje jeszcze wylądować, żeby nie było zarzutu, że jednorazowy samolot. No i proszę, zrobimy sobie powoli, spokojnie podejście do lądowania. Wiatr wieje, nie ułatwia nam tego. Na ziemi. Można byłoby powiedzieć, że to koniec, ale nie. Tak fajnie się nim lata, że zrobię jeszcze jeden start. Jeszcze tylko małe sprawdzenie, bo coś mi... Ster wysokości tak. Okej. Trochę to podniesiemy. Tu poprawimy. Dobra. I lecimy. <laughs> Fajny dźwięk ten silnik daje. No dobrze. To co, powtórka z lądowania.
I wylądował. Po raz kolejny.